Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj rozmowa z Tomaszem Łupiną, naszym korespondentem w Norwegii. Witaj Tomku, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęść Boże, Rafale, szczęść Boże Państwu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jakie nowości z Norwegii masz nam do przekazania? Bo my zawsze czekamy na jakieś nowości z tego pięknego, północnego, pełnego fiordów kraju.
Och, teraz to wziąłeś mnie z zaskoczenia, bo z Norwegii to wiem, na razie mieszkam od pewnego czasu w Polsce przez kilka ostatnich tygodni i Norwegii poświęcam uwagę dość tak, nie na tyle, na ile rzeczywiście warta, znaczy no, ile jest warta uwagi, bo rzeczywiście Norwegia to ciekawy kraj. No wiem tylko ostatnio, że jest jakaś przepychanka odnośnie połowów między Rosją a Norwegią, tak, no, statków łowiących rybołówstwo, tak, że tutaj jest jakieś niesnaski, no wiadomo, Norwegia też jest częścią tego frontu. Ja teraz na dzień dzisiejszy jestem bardziej skupiony na centrum, przyglądam się temu, co się dzieje z, może nawet nie tyle w, a w centrum, czyli centrali Imperium, co się dzieje z centralą Imperium, co się dzieje, prawda, z Heartlandem ichniejszym. Natomiast no, przyznam się, że peryferiom norweskim nie poświęcam tyle uwagi, na ile rzeczywiście zasługuje. No i cóż, to tylko tyle mogę powiedzieć ze skruchą na dzień dzisiejszy.
To może przenieśmy się na drugą stronę Atlantyku i czy jesteś zdania, tak jak niektórzy publicyści w Polsce mówią, że po powrocie w zasadzie do władzy Trumpa gospodarka amerykańska kwitnie, rozpoczął się kolejny okres prosperity, Ameryka idzie w górę, dolar idzie w górę, wszystko jest na najlepszej drodze, żeby nasz główny sojusznik i nasz parasol, który ma nas bronić przed tym wrażym euroazjatyckim wschodem, no, jest to nasz najlepszy wybór, jakiego dokonaliśmy w historii. Co nowego w Stanach Zjednoczonych?
Wiesz, no parasol parasolem, a oresznik oresznikowem, tak? I przypomina mi się to stare góralskie powiedzenie karate karatem, ale ciupaska ciupaską, tak? Więc no, oreszniki weszły już w fazę produkcji taśmowej, tak, produkcji seryjnej. No i z tego, co ostatnio widziałem, to Putin rozmawiał z Baćką w tej sprawie właśnie, żeby umieścić oreszniki na Białorusi. Teraz tym, którzy nie pamiętają, chociaż wątpię, by nasi słuchacze nie pamiętali, oreszniki to nowa generacja broni kinetycznej, to broń, która ma tak potworną siłę uderzenia, która nie jest bronią jądrową, ale jest bronią strategiczną. To znaczy, że ma tak potworną siłę uderzenia, że jest w stanie wywołać te same efekty, jakie by wywołało uderzenie bronią jądrową, tylko tyle, że nie ma tego opadu radioaktywnego i tego typu rzeczy. Więc no, to jest broń, przed którą póki co no, Amerykanie czy w ogóle NATO nie posiada systemów, które byłyby w stanie ją zatrzymać. Także no tutaj mimo tych godów na Alasce cały czas to był, jak już mówiliśmy o tym, był to swego rodzaju teatr dla gojów. No i z jednej i z drugiej strony trwają business as usual, tak jak to mówią Anglosasi, czyli biznes, tak, biznes jak zwykle. Rosjanie, prawda, tutaj biorą, co im tam się, co uważają za stosowne z Ukrainy i po prostu rozszerzają swoją strefę wpływów i umacniają swoje pozycje. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, pytałeś, co się tam, mówiłeś o... Tak, tutaj przypomniał mi się, nie będę na razie wymieniał nazwiska tego publicysty niezależnego, który po prostu był na pewnym dość znanym kanale i mówił, jak to bardzo jest, jak to Trump ratuje gospodarkę amerykańską. No to przyprawił mnie ten jego wypowiedź o taką, jakby to powiedzieć, Inna sprawa też, że ten publicysta nie mówił też. Ja zawsze mówię, trzeba zwracać uwagę nie tylko na to, co mówią, ale na to, a zwłaszcza na to też trzeba zwracać uwagę na to, czego nie mówią. Oczywiście nie zająknął się na temat tego, że Ameryka właśnie, Stany Zjednoczone Ameryki sponsorują ludobójstwo w strefie Gazy i w terytoriach okupowanych także tam przeciwko.
Może temu publicyście to nie przeszkadza. Może sam ma pierwszorzędne korzenie, a mając pierwszorzędne korzenie uważa, że polityka amerykańska jest najlepsza nie tylko dla Izraela, ale także dla Polski.
Może mu nie przeszkadza. Tak, tak. No tak. Może ma po prostu koszerne, dobrze ukorzeniony, tak jak zauważyłeś. Tak, bardzo możliwe, że to właśnie o to chodzi, że, bo tak jak powiedziałeś, kiedyś rozmawialiśmy na ten temat i tu jest, pojawili się ostatnio tacy mesjasze na prawicy, mesjasze na mali mesjasze w antysystemie, którzy po prostu naraz się pojawili, wcześniej tam gdzieś działali w różnych mediach, a teraz zaktywizowali się. No i cechą ich charakterystyczną taką jest, że oczywiście to patrioci pełną gębą, natomiast nie wspominają, jeżeli nie wspominają o tym, co się dzieje w strefie Gazy i jeżeli chwalą Trumpa, to znaczy, że mają albo nas za idiotów, albo sami mają jakieś deficyty, albo co moim zdaniem chyba jest najbardziej prawdopodobne, że są po prostu zadaniowani. No ale do adremu, co właściwie z tym Trumpem i co właściwie z tą Ameryką? No, jak wiemy, Trump wprowadzał, ma tą manię różnego rodzaju ceł, tak? Z jednej strony chciałby właśnie obniżyć wartość dolara, ale utrzymać jego użycie w świecie, ponieważ no, to my, cały świat sponsoruje deficyt Stanów Zjednoczonych. Amerykanie, my mamy dobra, my mamy zasoby, Amerykanie mają maszynkę do drukowania pieniędzy, tak? No bardzo, bardzo dobry układ, tak? Więc Trump ostatnio powiedział jakiś czas temu, że nie, zresztą powiedział jakiś czas ostatni temu, on często to powtarza, że nie bylibyśmy już tym krajem, gdyby dedolaryzacja już zupełnie, gdyby nastąpiła ta ostateczna dedolaryzacja. Jeżeli dolar straciłby swoją hegemonię jako waluta rezerwowa Ameryki, to byłoby równoznaczne z przegraniem światowej wojny. Także no, pamiętajmy o tym, że właśnie i za to i za dolara, za hegemonię dolara zginął Saddam Hussein i oczywiście za hegemonię dolara zniszczono kraj kwitnący, jakim była Libia. Tak? To był wspaniały kraj, dobrze zarządzany i został zniszczony, rozwalony po to, żeby właśnie nie powstała alternatywa dla dolara w Ameryce, w Afryce. No ale wracając jeszcze, mówmy o tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. No więc ta mania taryf, tak, mania taryf, wprowadzania taryf, czyli podbijania cen na towary importowe, które zostały nałożone w zasadzie na wszystkie kraje, spowodowała oczywiście wzrost kosztów produkcji, tak? Ludzie, biznesmeni, którzy mają już kontrakty, nagle i mają już surowce, mają zamówione surowce, nagle muszą zapłacić za nie więcej, tak? To spowodowało, że gospodarka amerykańska stała się mniej konkurencyjna, tak? Z jednej strony chciałby tutaj Trump zaktywizować tą gospodarkę, ale z drugiej strony, jeżeli wprowadza koszty produkcji, podskakują, jednocześnie spada cena dolara, no to te koszty, to wszystko się sumuje i okazuje się, że realne koszty produkcji wzrosły nawet o 40 do 50%, tak? Więc jak może być to konkurencyjne wobec gospodarki na przykład chińskiej, tak? Ciekawą jest to rzeczą, że Chiny, o ile Amerykanie, generalnie ich gospodarka teraz to są sztuczki finansowe, to jest właśnie znani są z tego, że jest dodruk pieniądza, dolar oczywiście idzie w dół, no bo jeżeli złoto idzie w górę, to dolar, to znak, że dolar idzie w dół. I teraz tak, Chiny skupiają się na infrastrukturze. Ostatnio oddali do użytku hydroelektrownię, która kosztowała 170 miliardów dolarów, tak, wybudowanie jej. I okazuje się, że energia, jaką będzie produkowała, to jest energia, którą w zasadzie produkuje cała Polska, tak? Jedna energia chińska, jedna elektrownia chińska. Więc Chińczycy po prostu inwestują w infrastrukturę, która będzie powodowała, że ceny energii tam będą się obniżały, co będzie powodowało to, że cała produkcja Chin znowu będzie bardziej konkurencyjna. Już teraz na chińskie samochody, najlepsze na świecie, została wprowadzona w Stanach Zjednoczonych 100% ceł. Co to oznacza? To oznacza to, że przedsiębiorcy amerykańscy nie mają dostępu do najlepszego sprzętu, tak? Że płacą więcej za sprzęt gorszej jakości, tak? Problem z tymi, jak to się mówi ładnie po polsku, z taryfami, tak? Z taryfami Trumpa polega też na tym, że on co chwila zmieniał te taryfy, że nagle wprowadzał, potem robił odroczenie, potem zwiększał, potem zmniejszał tą taryfę i tak dalej, i tak dalej. Co to spowodowało? Potworną niepewność na rynku, tak? Bo przecież inwestycja w dany sektor, tak, porządna, duża inwestycja, to jest kwestia, następuje wtedy, kiedy dany podmiot wie, że mu się to zwróci, że to ma sens, tak? A w tym wypadku po prostu nie wiadomo, czy inwestować, czy nie inwestować, czy to będzie miało, czy to się zwróci, czy nie. Tego typu właśnie to się nazywa według komunistów oscylującą pułapką, polityką, tak? Polityka oscylująca, tak? I odstrasza to wielki kapitał od Stanów Zjednoczonych, no, do tego stopnia, że Amerykanie niejako w pewnym sensie przymusili kapitał niemiecki, żeby się wynieśli z Niemiec, bo tam już na skutek tego zbombardowania Nord Streamu, tak, i tego całego obłędu, jakim pogrąża się Europa i Niemcy, no to już nawet kapitał ucieka z Europy, tak. Niektórzy twierdzą właśnie, że w tym celu mniej więcej, że to jest jeden z celów całej tej wojny, żeby odsączyć Europę nie tylko zmusić ją do kupowania drogich, drogich energonośników amerykańskich, ale także do tego, żeby ją odsączyć z kapitału, żeby po prostu ludzie przedsiębiorczy po prostu ewakuowali się do Stanów, które będą oferowały im lepsze warunki do inwestowania, tak? No i co? Tutaj w tym wszystkim wchodzi BRICS, tak? Który jakiś czas temu właśnie miał, kiedy to było? 6, 5, 6 lipca, tak? To było to spotkanie dwudniowe w Rio, tak? I jednym z właśnie z punktów było, że blok potępił zagrożenie przez Stany Zjednoczone w postaci taryf, tak? Podkreślając krytykę modelu globalizacji kierowanego przez Zachód, kreowanego przez Zachód, tak? Czyli po prostu BRICS jako taki jest to zorganizowany opór przeciwko tym całym, tej amerykańskiej hegemonii, bo to, że dni amerykańskiej hegemonii są policzone, że jeżeli nie będzie wojny, jeżeli wojna musi nastąpić szeroka na cały świat, się musi rozlać, ponieważ tylko to może uratować hegemonię amerykańską. Pamiętamy w roku 2000 mieliśmy coś takiego jak bust.com, tak? Czyli te idiotyczne, dużo pieniędzy zostało straconych przez tę bańkę internetową, tak? Tą bańkę powstawały firmy, które w zasadzie nic sobą nie reprezentowały, ale masa pieniędzy została utopiona właśnie w takie długi zostały zaciągnięte na takie firmy, które niczego nie tworzyły i to spowodowało wielką bańkę po prostu na firmach internetowych.
3 lata później nastąpił właśnie atak na Irak, tak? Wojna jest dobra na wszystko. Żeby nie być gołosłownym, no to warto teraz przypomnieć, co mamy teraz Wenezuela, tak? Następny target to Wenezuela, czyli kilka okrętów wysłanych na wody w pobliżu Wenezueli, po to, żeby oczywiście, no jak żeby inaczej, walczyć z kartelami narkotykowymi, tak? I kto to mówi, tak? Był kiedyś taki film. Amerykanie, CIA, które robiło największe interesy, o tym nawet filmy się fabularne kręci, na handlu narkotykami. Teraz Ameryka zwalcza inne państwa, tak? Próbuje robić z tego jakiś taki casus belli, tak? Że to po prostu prowadzi to już do otwartej inwazji. Oczywiście każdy, kto zna, nieco się interesował tym tematem, wie, że nie chodzi o narkotyki, tylko chodzi o ropę, tak? Czyli podstawowy taki, jak to się mówi po polsku, po angielsku to jest commodity, tak? Czyli podstawowy taki surowiec, tak? Dzięki któremu może jakkolwiek funkcjonować gospodarka, tak? Stanów Zjednoczonych czy inne. No, także dzieje się cały czas, wszystko idzie do takim stałym, utartym, ubitym torem do tego, do dalszej eskalacji. Oczywiście jak się posłucha, teraz jestem w Polsce, więc słuchałem nieco mediów mainstreamowych, więc jak żeby inaczej, Polacy, nie martwcie się, wszystko jest dobrze, jesteśmy w dobrych rękach, tak. Trump jest ok, Niemcy są ok, wszystko jest w normie, tak. No przeraża tutaj właśnie to w jaki sposób jest naród polski obrabiany, nie tylko naród polski oczywiście, inne narody także, w jaki sposób jest tutaj obrabiany. I przypomina się piosenka taka, słowa piosenki Młynarskiego, żeby o tym, bodajże to chyba chodziło o to, żeby nie budzić babci, tak, czy żeby się po prostu wszystko, po prostu nie budzić, tak. Jak to mówi pan Michalkiewicz, bez wybudzania, tak. No i tak, i widzę właśnie, że tego typu też próbuje się uśpić w jakiś sposób polskich malkontentów, niezależnych mediów, tak. Powstają nowe kanały ludzi, którzy swego czasu popierali covidowy zamordyzm, tak, teraz co niektórzy właśnie wskoczyli w buty takich może nawet nie antysystemowców, tylko dziennikarzy niezależnych, tak, i krytykują władzę, krytykują PO i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszystko do pewnych granic, pewnych, jak to mówił poeta, rozsądnych granic, tak?
W pewnym momencie, parę dni temu, jak żeśmy rozmawiali, powiedziałeś o tym, że Rosja została okradziona. Możesz trochę rozwinąć tą myśl, że chodzi o te rozwiązania finansowe wokół Rosji, o te różne sankcje, czy o inne sprawy?
Chodzi o te aktywa, jakie zostały zamrożone. Najpierw ściągnięto z nich odsetki, które mają po prostu, te odsetki z tych aktywów, które po prostu były umieszczone na Zachodzie, zostały przeznaczone na finansowanie broni dla Ukrainy. Natomiast z tego, co ostatnio słuchałem u niektórych komentatorów, to zaczyna to jednym chyba z takich pozytywów, jakie były z tego spotkania między Trumpem a Putinem, będzie taki, że być może te aktywa, no trzeba byłoby, jeżeli nastąpi jakaś normalizacja między tymi dwoma państwami, to trzeba będzie te aktywa zwrócić. No jeżeli nastąpi, choćby nawet miało nastąpić to, czego bardzo domaga się Stany Zjednoczone, czego sobie życzą, czyli jeśli nawet miałoby nastąpić tylko zamrożenie konfliktu, bo to jest główny cel, żeby zamrozić konflikt, a potem wprowadzić żołnierzy europejskich i to podkreślam, to Hegseth podkreślał to tak naprawdę, żeby nie było żadnych wątpliwości, to będą ludzie, to będą tak zwane siły pokojowe, które będą niechronione, których nie będzie dotyczyło artykuł 5, tak, konwencji NATO, tak, tego traktatu NATO, że gdyby coś się zaczęło dziać, to nie, to NATO tutaj nie ma nic do... Nie, Amerykanie nie wchodzą, tak, Europejczycy są zdani na siebie. No tutaj mówiłem już o tym kilka razy, czyli ten podział ról, ale gdyby nawet coś takiego nastąpiło, jak właśnie to zawieszenie broni, nie traktat pokojowy, którego chcą Rosjanie, żeby zakończyć wojnę i usunąć przyczyny tej wojny, żeby wszystko było po prostu załatwione, czyli żadnego NATO u ich granicy, żadnej broni ofensywnej, żadnej broni, która mogłaby zagrozić Moskwie czy Rosji w ogóle. No i jeżeli będzie stanie na tym, czego chcą Amerykanie, no to trzeba będzie tą te pieniądze zwrócić, tak? Te pieniądze, które zostały aresztowane, czyli ja uważam, że po prostu zostały ukradzione Rosji. No i co, już się odzywają głosy, że w pewnych krajach już tego trochę brakuje, nie pamiętam dokładnie liczb, ale no, że te pieniądze, już ten cały, nie tyle odsetki, ale ten kapitał został już uszczknięty przez co niektóre państwa, tak? I to byłoby dopiero, to by dopiero było sytuacja tak kłopotliwa, tak? No, dla naszych europejskich gospodarzy, tak?
A jak oceniasz działania prezydenta Nawrockiego, weto dotyczące Ukraińców, które być może pozbawi około miliona mieszkających w Polsce Ukraińców no, w pewnym sensie środków do życia i zmusi ich do decyzji, czy wracają na Ukrainę, czy jadą gdzieś dalej na zachód. Wreszcie sprawy historyczne, za które się wziął. I tu ze zdumieniem przecieram oczy, że no, chcą wreszcie zakazać propagowania ideologii banderowskiej w Polsce i tak dalej. Gdyby to się okazało prawdą, no to przynajmniej za te sprawy Nawrocki powinien mieć no, zielone światło, żeby w tym kierunku dalej iść. Natomiast ja się obawiam, że na przykład zapowiedzi, że nie będzie palił Hanuki w Pałacu Prezydenckim, okażą się pustą deklaracją. Już niedużo czasu zostało, bo do początku grudnia, kiedy będzie święto Hanuki, mamy niewiele czasu. Za 3 miesiące będziemy mądrzejsi. Jak ty to oceniasz?
To znaczy powiem ci, podzielę się z tobą i z państwem moimi takimi odruchowymi myślami. To znaczy, że co? Że banderyzm do tej pory, ja przepraszam, teraz się tutaj wykazuję swoją, że wychodzę na człowieka, który gdzieś pod jakimś drzewem, czy pod jakimś kamieniem przez ostatnie lata siedział. To znaczy banderyzm nie był, krzewienie banderyzmu w Polsce nie było do tej pory zakazane, tak? Dobrze to zrozumiałem.
No nie było, ponieważ ustawa IPN-owska tak zwana, która miała to wprowadzić, została przez środowiska żydowskie oprotestowana i również ta propozycja sprzed paru lat upadła.
Czyli bo z tego co wiem, no to myślałem, że jest coś takiego w Polsce jak ustawa, która zabrania propagowania totalitarnych, zbrodniczych ideologii. Myślałem, że banderyzm pod to się łapał jako swego rodzaju <laughs> ukraiński klon taki, no, odnoga hitleryzmu, tak? No bo to de facto to jest. Więc to, że to nie było zakazane, no to tylko świadczy o nędzy naszych zarządzających, tak? No tak, ale wiesz co, to się też wpisuje w pewną inną taką logikę rzeczywistości, logikę dziejów, rozwój wypadków. Zwróć uwagę, jak to szybko eskaluje. Z braci, tak, z obściskiwania się, prawda, namiętnego tego drag queen, który jest teraz w Kijowie, z tym wcześniejszym prezydentem. No już jak to wszystko biegnie ku jakiejś takiej eskalacji wręcz niechęci, nienawiści i wrogości. Dopiero wczoraj wszystko dla Ukrainy, a dziś Ukraina nam grozi, tak? Grozi naszemu prezydentowi. To pokazuje tylko, jacy tam ludzie rządzą i kim oni są. To, co zrobił prezydent Nawrocki, no uważam, że to jest bardzo, bardzo logiczne. No powiedzmy sobie szczerze, jest 16 lat pracowałem w Irlandii, tam kto nie pracował, ten nie dostawał świadczeń. To było chyba oczywiste. Podobnie jest w innych krajach europejskich. Jeżeli ludzie, wczoraj, kilka dni temu, nie, przedwczoraj chyba, rozmawiałem z koleżanką z Ukrainy, która przyjechała z Charkowa do Warszawy na koncert pana Korsza, tak? Opowiadała mi o zajściach tam, pokazywała filmiki, tak? Po czym wróciła do siebie, do Ukrainy, tak? No więc wojna wojną, ale to wiesz, jak żeśmy o tym rozmawiali nieraz, jest to swego rodzaju, to nie tyle, nie jest to pełnomasztabna wojna, jak oni to nazywają, pełnoskalowa wojna, tylko operacja policyjna, tak? Specjalna operacja, jak to tam Rosjanie nazywają. Gdyby to była pełnoskalowa wojna, już dawno by zarosły tory między no, Lwowem a Rzeszowem, tak? Przecież to jest robienie ze wszystkich idiotów, tak? Więc jeśli stać ich na to, że przyjeżdżają na koncerty i bawią się, a potem wyjeżdżają albo jeżdżą na wakacje, tak jak, no to stać ich też, żeby sobie w życiu poradzić, tak? Przecież Polska i tak sponsoruje różnego rodzaju świadczenia na Ukrainie, tak? Już tam, tak? No przecież żeśmy o tym rozmawiali, więc to, co zrobił prezydent Nawrocki, no to taki, mam nadzieję, że to jest tylko wstęp do do urealnienia tych relacji między tymi dwoma państwami, no bo przy okazji też się pokaże, kto jest kim, tak? Na TikToku można znaleźć sporo komentarzy Ukraińców, którzy po prostu mówią wprost. Jedni mówią to po rosyjsku, inni mówią to po polsku, no że czego żeście się spodziewali, tak? Czego żeście się spodziewali? To jest normalne zachowanie, tak? Nie pracujecie, to dlaczego chcecie pobierać świadczenia, skoro nie pracujecie, tak? Niczego nie dajecie, a tylko macie życzeniowe podejście, tak? Mam znajomych Ukraińców, którzy jedni są tutaj od niedawna, od kilku lat, inni od już 10 lat i ci wszyscy ludzie pracują, tak? No, przepraszam, o czym my tu rozmawiamy?
Będziemy zbliżać się do końca. Dziękuję Ci bardzo, Tomku, za ciekawe refleksje na temat różnych wydarzeń na całym świecie. Dziękuję Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był Tomasz Łupina. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
Dziękuję, Rafale, dziękuję Państwu. Z Panem Bogiem.
A Państwa zachęcam do oglądania naszych programów. Lista kanałów jest podana w opisie do tegoż filmu. Bardzo dziękuję za wsparcie finansowe, bez którego nie moglibyśmy prowadzić naszej działalności edukacyjnej, medialnej, wydawniczej. Numer konta, gdzie można wpłacać darowizny, jest podany na pasku na dole ekranu, a także w opisie filmu. No i książki. Oczywiście zachęcam do zaglądania na stronę cep-sklep.pl i na tej stronie książki, między innymi Źródła finansowe komunizmu i nazizmu, bardzo ważna książka francuskiego autora Pierre de Villemarest, Hitler założycielem Izraela, tu z kolei książka niemieckiego autora Hennecke Kardela, książki dotyczące Kresów Wschodnich, bardzo ważne, i inne książki, które są pokłosiem naszych konferencji historycznych, na przykład Piłsudski i sanacja, 3 tomy II wojny światowej, Gietrzwałd, znaczenie dla narodu i Kościoła. Zachęcam, wszystkie nasze oferty na cep-sklep.pl. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.